No, cześć, cześć, witajcie moi kochani na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Moi drodzy, dzisiaj sobie zrobimy czytanie na pełnię Księżyca w Pannie, która będzie miała miejsce 24 lutego o godzinie 13:31. Jakie są przesłania tej pełni? Kochani, pełnia Księżyca w Pannie to jest czas głównie porządkowania życia, domu, pracy. To czas oddzielania tego, co w życiu jest dobre, od tego, co już nam nie służy. To dobry czas na oczyszczanie swojej energii. Można je zrobić za pomocą kąpieli solnych, medytacji, ćwiczeń, ale także warto chodzić boso, uziemiać się. To dobry czas, by pomyśleć o tym, jak żyć zdrowiej, jak żyć lepiej. Należałoby znaleźć równowagę pomiędzy tym, co kosmiczne, a przyziemną codziennością. Takie dodatkowe przesłania Wam przeczytam. Nadmierne zamartwianie się przyciągnie do Ciebie jeszcze więcej rzeczy, o których będziesz musiał się martwić. Drugie, czy nie byłeś czasem wobec kogoś zbyt krytyczny? Może przydałoby się przeprosić. Trzecie, przestań krytykować się za działanie, jakie podjąłeś, podjęłaś. I czwarte, popraw swoją karmę, robiąc coś dobrego dla innych. Słuchajcie, warto też pamiętać, że ta pełnia to też jest dobry czas, aby uświadomić sobie, że jesteśmy wszyscy wystarczająco dobrzy, żeby za bardzo siebie nie krytykować, za bardzo siebie nie obwiniać, ale też nie krytykować innych. Pokora jest dobra, ale można z nią przesadzić. O tym warto by było pamiętać. Pamiętajmy, że nie musimy błyszczeć. Wystarczy cicha pewność, że jesteśmy wystarczająco dobrzy. I z takim nastawieniem zostawiam Was na chwileczkę i przechodzimy sobie już do konkretnych czytań. Przechodzimy sobie do kolejnego znaku. Czas na strzelce. <clears throat> Kochane strzelce, strzelniczki. Popatrzmy, co się dopełnia podczas pełni.
Dobra, w jaki sposób, słuchajcie, jest koniec oczekiwania. Czas oczekiwania na coś się kończy, ponieważ otwierają się nowe możliwości. Słuchajcie, musielibyście coś zaplanować. Nie, nie zaplanować. Kochani, jest tutaj karta brama. W wyniku czego po prostu zmienia się Wam perspektywa, wszystko się zmienia. Mam wrażenie, że coś stało w miejscu i nagle ta brama się otwiera i jest nagły zwrot akcji. Tak to czuję, tak to widzę. Nowe możliwości się otwierają. No, jakby czas oczekiwania na coś dobiega końca. Słuchajcie, ta brama już się otwiera albo za chwilkę się otworzy. To jakby, jeżeli mieliście jakieś problemy, zwłaszcza finansowe, bądź w pracy, to mam wrażenie, że coś się, jakaś możliwość, jakaś alternatywa, jakiś wybór, coś się pojawi, otworzy się coś, ta brama do szczęścia i jakby odblokuje ten przepływ energii. Tak, takie mam wrażenie tutaj w tym kole fortuny, że zacznie się kręcić i w tym momencie powinniście się bardzo mocno skupić na rzetelnej pracy, na rozwijaniu swoich kompetencji, swoich umiejętności, na zdobywaniu wiedzy, na tworzeniu, na byciu ekspertem w danej dziedzinie. Inwestycja w siebie to jest to, na czym powinniście się skupić. Słuchajcie, owszem, może tutaj być związkowo, chociaż denary nam się pojawiły, ale może do kogoś to będzie pasować, że mam wrażenie, był jakiś zastój, nie można było podjąć decyzji, może coś w związku blokowało, może tą drugą osobę, może was, to nie mogło pójść do przodu i mam wrażenie, że jakaś przypadkowe działanie, coś się pojawi, jakaś alternatywa, jakiś wybór, jakaś możliwość, która no, sprawi, że będziecie mogli pracować nad daną relacją, nad danym związkiem, gdzie w końcu coś ruszy do przodu. I to jest bardzo dobra wiadomość. Zobaczmy sobie natomiast, kochani, co może zaślepić, podczas tej pełni. Uważajcie na Uważajcie na informacje. Uważajcie na osobę jakąś niedojrzałą, która ma bardzo duże ego i która chce z wami walczyć, która chce postawić na swoim, która działa nierozważnie, działa pochopnie. Jeżeli to jest wasza energia, to uważajcie, żeby nie działać zbyt pochopnie, zbyt nierozważnie i nie kierować się egiem albo perspektywą sukcesu jakby oślepiającego. Może ktoś wam coś proponować takiego wyjątkowego. Nie działajcie szybko, jakby szybkie działanie, takie bez namysłu, albo informacja, że słuchajcie, tylko teraz taka świetna okazja i będzie za wszelką cenę próbować was przekonać do czegoś, to powiedzcie ładnie, nie dziękuję, ponieważ to prowadzi do straty, do piątki denarów. Nie, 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 nie mówimy tak, nie robimy. Zastanówcie się, nie możecie wchodzić w rolę pazia mieczy, czyli osoby szybko działającej, pochopnie działającej. Zastanówcie się, nie dajcie się wciągnąć w jakieś gierki czyjeś, w jakieś ego wysokie. Uważajcie też, żebyście to wy nie działali za wszelką cenę, szybko, pochopnie, nie kierując się zwycięstwem ego, takim zaślepiającym zwycięstwem. Na to też uważajcie, uważajcie na plotki, informacje jakieś takie, no uważajcie na plotki. Też nie dajcie się wciągnąć w plotki, mogą się po prostu plotki jakieś pojawić w waszym życiu. No, to może być taka energia, więc na to uważamy. Zobaczmy sobie jeszcze nową drogę. Pełnia oświetla nam nową drogę, a jest ona związana z... Moi drodzy, ojejku! Piękne karty. O Jezu, zobaczcie. Dobra. <laughs> Ja to lubię. Słuchajcie, no pierwsza karta, ta najważniejsza, temat. Mamy tutaj kartę świata. Czyli słuchajcie, przychodzi czas, gdzie możecie osiągnąć spełnienie i sukces. I to dosłownie sukces na każdym polu. Dlaczego? Mamy tutaj, może być uczuciowo, ponieważ pojawił nam się król kielichów, więc osoba, czyli z kielichy, więc emocje, więc uczucia, więc miłość. Może się ktoś taki pojawić w waszym życiu, jeżeli jesteście singlem, bo się otwiera nowa droga, nowa perspektywa, która Mówi, że osiągniesz sukces. Nie martw się, osiągniesz sukces. Zobaczcie, karta świata, sukcesu, spełnienia, karta zwycięstwa, szóstki buław, więc wielkie, wielkie wow. Do tego jakby efekt jest otwarcie nowej drogi, perspektywy. Idźcie w to jak w dym, ponieważ naprawdę mamy tutaj świetne karty i mamy tutaj bardzo dojrzałą osobę. Więc nie wiem, czy ktoś nowy idzie do waszego życia, ktoś jest, kto jest bardzo dojrzały, czy to wy zaczynacie kierować się dojrzałością i w dojrzały sposób postępujecie w życiu. Dobra, nawet jeżeli nie chodzi tutaj o sprawy uczuciowe, do których jeszcze za chwilę wrócę, ale jeżeli nie chodzi o sprawy uczuciowe, to słuchajcie, to może być taka dojrzałość w spełnianiu, w takim świadomym i dobrym spełnianiu własnych marzeń, własnych potrzeb emocjonalnych, pójście za jakąś pasją, więc tu jest jedno wielkie wow. Tu może być też karta dziecka, karta ciąży, karta ojcostwa zwłaszcza. Może być, oczywiście nie musi. Jeszcze wracając do relacji, nawet jeżeli to nie nowa osoba, to słuchajcie, jest jakby nowa droga z tą osobą, która już jest przy Was. Jest duża dojrzałość emocjonalna, więc nawet jeżeli to był mniej formalny związek, to możliwe, że teraz nabiera większej głębi, zwłaszcza głębi emocjonalnej, które da spełnienie. Być może tutaj jest, nie wiem, decyzja o wejściu w nową drogę, czyli, nie wiem, powiększeniu rodziny. Może być dla niektórych coś takiego, może być kupno mieszkania, domu, może tutaj być decyzja o adopcji zwierzątka nawet, słuchajcie. Taka rzecz, gdzie jesteście za coś odpowiedzialni, gdzie wasz związek gdzieś tam idzie na wyższy poziom. Jeżeli jesteście singlem, nie chcecie nikogo tutaj. Dobra, jeszcze jeżeli chodzi o macie dzieci, jesteście ojcem, to też to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jest zacieśnienie tych więzi, ale jest też, mówię, dla osób, które gdzieś tam dbają o rozwój swojej pasji, pracy, to jest bardzo duże spełnienie. Piękne karty, naprawdę piękne karty, aż mi się <laughs> buzia cieszy, a zwłaszcza, że słuchajcie, zapomniałam jeszcze o tym, mamy kartę równowagi, mamy kartę spokoju.
Ale też patrząc na tą kartę, jest to karta wznoszenia się do góry, wznoszenia się na wyższy poziom. Jesteście w stanie pogodzić wszystko, zharmonizować swoje wnętrze, swoje życie. Jest tutaj wzrost, więc kochani, no dosyć krótki dla Was przekaz, ale piękny. Wchodzicie w nowe, dbajcie o siebie, o związki, o pasję. No tutaj się może zadziać. Wykorzystajcie tą pełnię księżyca w Pannie, jest dla Was bardzo korzystna. Buziaki, trzymajcie się. Pa!